Najdłuższą dyskusję wywołał list rodziny Piaśnickiej w sprawie postawienia na Placu Grunwaldzkim pomnika kaplicy tzw. Bramy Piaśnickiej. Poruszono temat uwzględnienia projektu rodziny Piaśnickiej oraz nienazywania nowego obiektu kaplicą, gdyż nie jest to obiekt sakralny. Ponadto radni podjęli uchwałę dotyczącą zmiany tegorocznego budżetu i udzielenia dotacji dla Szpitala Specjalistycznego w Wejherowie na zakup sprzętu do diagnostyki omdleń dla oddziału kardiologii.
Praktycznie żadna z uchwał nie została odrzucona. Wszystkie te zaproponowane przez prezydenta czy przez Radę znalazły większość swoją, która pozwoliła przyjąć te uchwały. Między innymi znalazła się uchwała o budowie mauzoleum Brama Piaśnicka. Była tam chwila dyskusji, trochę gorącej, nawet jak na klimat dzisiejszego dnia, ale zauważcie Państwo, że nikt nie negował istoty idei, natomiast były jedynie to tarcia co do formy, czy już w tej chwili decydować nad formą zaproponowaną przez stowarzyszenie, czy być może zostawić temat jeszcze do dalszej dyskusji i to był ten temat sporu dzisiaj.
W programie sesji znalazł się pakiet uchwał związanych z gospodarką nieruchomościami. Podjęto też uchwałę dotyczącą zawarcia umów partnerskich z Komendą Wojewódzką Policji w Gdańsku i Towarzystwem Przyjaciół Dzieci w celu realizacji projektu rewitalizacji przestrzeni publicznej Śródmieścia Wejherowa. Na koniec prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji Czesław Kordel przedstawił sprawozdanie z działalności M Z K w roku dwa tysiące ósmym. Jak wykazał, ubiegłoroczny zysk M Z K wyniósł ponad sto czternaście tysięcy złotych.